Dzień dobry kochani, zapraszam Was do raportu zobaczenia, jak wpływa na nas energia 11 listopada. Jest to czas, któremu my nadajemy znaczenie przechodzenia do innego wymiaru. I popatrzmy w takim razie, na co nas otworzył dzień 11 listopada. Oprócz tego, że jest to Dzień Niepodległości, czyli jest to przesłanie, mamy 4 jedynki tutaj, 11, 11, że idziemy w stronę niezależności. Tylko ja tak czuję, że powinnam to powiedzieć, że im bardziej kiedyś byliśmy stłamszeni i wajcha była w drugą stronę, czyli że na przykład komuś podlegaliśmy, nie byliśmy liderami, tylko podążaliśmy za innymi, tym bardziej teraz przy tych czterech jedynkach, które się pojawiają, może być odbicie wajchy w drugą stronę, czyli że ja idę w niezależność i rozumiem tą niezależność, że teraz to już nikt nie liczy się wokół, tylko teraz już jest kwestia mojej niezależności. Więc moi drodzy, te cztery jedynki mówią o tym, że wchodzimy w czas bycia liderem, ale to bycie liderem jest bardzo odpowiedzialną funkcją, bo to bycie liderem to nie jest tylko stawianie na siebie. To jest bycie mocno osadzonym w sobie, ale jeżeli jesteś mocno osadzony w sobie, to patrzysz też na innych, tak? Ludzi, którzy są wokół ciebie, zwłaszcza tych, którzy są zależni od ciebie, tak jak dzieci czy zwierzęta. To jest dobre przewodnictwo i przywództwo. No dobrze, no ale zobaczmy, co tarot mówi, bo jest to naprawdę bardzo fajny czas, moi drodzy. Bardzo poproszę o pokazanie. Na co otworzył nas 11.11? Na co otworzył nas 11.11? Dwójka buław. Na to nas otworzył.
Otworzył nas na podjęcie decyzji, że czas ruszać w drogę. Może my, kochani, też 11.11 zobaczyliśmy, uświadomiliśmy sobie, że na przykład zbyt dużo czasu tracimy na wahanie, na planowanie, ale takie planowanie bez pokrycia, bo tu dwójka buław mówi o tym, że raczej planu nie ma. Więc to może być powód, dla którego na przykład jest Tobie trudno ruszyć. Czyli dzisiejszy dzień pokazuje Tobie, że abyś Ty ruszył do przodu, no przede wszystkim musisz podjąć decyzję, że ruszasz do przodu. I działasz mimo wszystko i ponad wszystko, ale że też potrzebujesz planu. Dwójka buław też może Ci pokazać, że Twoje niezdecydowanie i wahanie może wynikać z tego, że nie do końca wierzysz w siebie i we własne umiejętności, bo tu się pokazuje, że masz wiedzę, masz mądrość, z którą masz problem wyjść dalej. Widać, że tęsknisz za czymś, za innym światem, ale jesteś w innym miejscu. Więc doprecyzujmy tą energię, z czym dwójka buław jest najbardziej związana, ponieważ Wy możecie sobie uświadomić pewnego rodzaju przeszkody. Przeszkody. I czym są te przeszkody tutaj? Bo ja czuję przeszkody. Zobaczcie, odwrócony rycerz monet. To jest bardzo poważna przeszkoda, ponieważ Wy możecie sobie uświadomić, że przeszkodą, by iść dalej, może być opór, wasz wewnętrzny opór przed zmianą. I to się często, kochani, pojawia. W sytuacji, kiedy chcemy zmienić coś w naszym życiu, zwłaszcza zacząć robić coś, czego nigdy wcześniej nie robiliśmy, ale wiemy, że to na przykład by nam w życiu pomogło, to mamy opór. 1000 wymówek, co zrobić, żeby tego, co właściwe, nie zrobić. I tak wiele lat możemy pozostawać w takiej energii oporu przed zmianą. Oporu przed wyjściem z toksycznej relacji, w której się już na przykład nic nie da więcej zrobić i wiemy o tym, ale w tym pozostajemy. Albo opór przed Po prostu pójściem do przodu. Tu tak jakby jest stagnacja. Energia stagnacji. Przeszkodą jest stagnacja, jest prokrastynacja, ale i też odczuwam, że może dla niektórych problemy finansowe. Realne problemy finansowe. Brak stałego dochodu czy przypływu gotówki jest oporem, jest problemem, tak? Rycerz monet też w odwrocie mówi o tym, że jest nam niewygodnie, ale nie ma działania. I to dzisiaj, moi drodzy, sobie możecie właśnie uświadomić lub w najbliższym czasie. Dobrze, w takim razie jaka rada płynie tutaj dla nas? As monet. Bardzo piękna energia. Tu jest powiedziane, że po prostu zacznij. <laughs> Po prostu zacznij, ponieważ energia, ta i najbliższa, wspiera Ciebie mimo wszystko, mimo że Mars jest w retrogradacji, w rozpoczynaniu nowych pomysłów, projektów, przedsięwzięć. Tu jest powiedziane po prostu zacznij. Jakby nie szukaj wymówek, bo zawsze znajdziesz. Zawsze okoliczności będą nie takie, jak chciałbyś czy chciałabyś, żeby były. Zawsze będzie Ci czegoś za mało albo czegoś za dużo. Zawsze. Więc jeżeli kierujesz swoją uwagę w tą stronę, że najpierw okoliczności muszą być perfekcyjne, żebym ja zaczęła, nie wiem, prowadzić kanał, albo zaczęła tworzyć moje rękodzieła, albo żebym zaczął, nie wiem, zarabiać online, albo żebym ruszył z moim projektem i musi być spełnione to, że musi być w domu cicho, musi być wszystko poukładane, że nie wiem, że muszę mieć dużo pieniędzy. No dobra, no i co? No i płynie tydzień, drugi, trzeci, miesiąc, rok, 2 lata, 3 i energia się wytrąca i szansa minęła. I przyjdzie do Ciebie po kole życia, znowu szansa, bo przychodzi po kole życia, właśnie koło, denar. Może już szansa nadchodzi znowuż dla Ciebie, a Ty co? <laughs> A ja posiedzę, poczekam. <laughs> Bo przecież jeszcze nie mam planu. Bo przecież jeszcze to jest niespełnione, to niezrobione, tamto niezrobione. No i właśnie to jest to, kochani, że Wy sobie to będziecie uświadamiać. Całe szczęście. Neptun 4 grudnia bodajże wychodzi z retrogradacji, więc też spadną nam w końcu klapki z oczu, bo teraz możemy troszeczkę patrzeć, wiecie, tak wąskotorowo, tutaj Mars się cofa, tu Jowisz wkracza, który chce już, wiecie, w ekspansję, w rozwój, a tak, tu jedna planeta się cofa, tam druga planeta się cofa.
No i w sumie tak astrologicznie nie jest to najlepszy czas na nowości, ale pamiętajcie, że moc człowieka jest większa niż moc planet. Jeżeli wiemy, jakie są układy astrologiczne, to też możemy to naprawdę wykorzystać dla własnego dobra. Także radą jest, kochani, to, żeby przestać szukać wymówek i powodów, dla których nie chcesz robić to, o czym marzysz. Taki masz przekaz. 11.11. No dobrze, a zobaczmy, co Archanioł Michał tutaj w tym temacie chce powiedzieć. Chcę powiedzieć to. Napisz o swoich myślach i uczuciach. No dobrze, więc zobaczmy, co to oznacza. O! Kreatywne pisanie jako hobby lub kariera. Kurs pisarstwa. Pisanie jest częścią Twojego boskiego życiowego celu. Opublikuj to, co napisałeś. No dobrze, i zobaczmy tutaj. Niewinność. Pokazuje się. I już co tutaj chce być powiedziane dla Was, moi drodzy. Na pewno to, żebyście się sami nie obwiniali za to, że odkładacie pewne rzeczy na później, bo jeżeli się będziecie obwiniać, to będziecie znowu iść w dół i to nie o to chodzi, bo to znowu obniży Waszą energetykę. To bardziej chodzi o uświadomienie sobie, że być może coś, co mnie mogłoby przybliżyć do mojego celu, z powodu tego, że odkładam to wszystko na przykład na później i ciągle się waham, opóźnia tak naprawdę wejście w Twoją misję życiową, bo Ty masz tutaj przekazywanie informacji jako Twoja misja. Oczywiście to dla tych, którzy słuchają tego nagrania. Osoba, o którą pytasz, jest niewinna. Oczyść albo usuń środki trujące. Zaufaj sytuacji, o którą pytasz. Skup się na pozytywnych ludzkich stronach, zamiast wytykać ich błędy. Czyli to też może ten portal 1111 Ci pokazać, że boisz się czegoś, lękasz się czegoś bardzo mocno, to Ciebie paraliżuje, unieruchamia. A tu jest powiedziane, że jesteś na właściwej ścieżce.
I radą jest po prostu pochwycić szansę. Jak się nie uda, to trudno, to zrobisz to inaczej. Albo wyciągniesz wnioski. Ale tu chodzi o pochwycenie szansy, bo asy to są szanse od góry. Szanse od góry. Od Boga, od Stwórcy dane Tobie. Otworzył się portal na szansę. A zobaczmy, jak Wy się do tego ustosunkujecie. Czy Wy pochwycicie tę szansę tutaj? Czy Wy pochwycicie tę szansę? Śmierć. Wielu pochwyci tą szansę, ale nie teraz, tylko w późniejszym czasie. Dlatego, że chodzi o to, że Wy macie problem z pochwyceniem tej szansy, bo jeszcze macie stare nawyki, myśli, przekonania, sposób bycia, który Was zatrzymuje. I jest tutaj też takie wskazanie, by te tematy uporządkować, by nie przenosić do nowego cyklu starych, niepotrzebnych myślokształtów. Może to jest też potrzeba oczyszczenia swojego domu, tak też poczułam. Więc Wy w okresie tego portalu bardziej uświadomicie sobie to, o czym ja mówię, a czas na zmiany dla Was takie aktywne czuję, że przyjdzie później. A kiedy? Najszybciej? Kiedy? As mieczy, czas nieokreślony. 7 buław w okolicach wiosny. W okolicach wiosny. Teraz jest uporządkowywanie terenu. I Wy to zobaczycie, że by skorzystać z tej szansy, którą góra daje, najpierw musi być uporządkowany teren. By przestać się wahać też w czymś. Tak to odczuwam. Także kochani, dziękuję, wszystkiego dobrego i pa pa.